Och, wojna, Kaczyński, skandal w WTA, zwrot akcji w PiS. No nie, na świecie się nie dzieje zbyt dobrze, więc myślę, że jedyną opcją, co możemy zrobić, co być może wywoła jeszcze większe zamieszki, ale przynajmniej będziemy gadali o tym, co faktycznie ważne, jest przygotowanie tier listy gier z serii Mario Kart. Mario Kart to w ogóle jest chyba moja ulubiona seria gier tak całościowo, bo tak, wiem, że nie ma tam wybitnej fabuły, a właściwie to nie ma jej w ogóle, co jest akurat jedną z jej wad, bo w Crashu Team Racing bardzo fajny zrobili Adventure Mode i nawet w Diddy Kong Racing, które wyszło na Nintendo 64. No, ale jestem bardzo długo związany z Mario Kartem, kojarzy mi się z ciepłymi chwilami, spotkaniami z rodziną, wyzywaniem się z kolegami, jeszcze bardziej niż przy Fifie i Mario Kart towarzyszyło mi od początku mojej drogi albo od prawie początku mojej drogi z każdą konsolą Nintendo. W tej chwili jestem już człowiekiem, który ma w swojej kolekcji wszystkie odsłony Mario Kart i naprawdę we wszystkie bardzo dużo grałem, tak więc myślę, że wiem, o czym mówię. A żeby się dodatkowo uwiarygodnić w waszych oczach, pokażę wam jedną z większych perełek w mojej kolekcji, czyli zafoliowane, wciąż oryginalnie, Mario Kart Double Dash na GameCube'a i to w wersji nie bundlowanej z konsolą, która była dosyć popularna, tylko w takiej wersji stand alone w czerwonym pudełku. Myślę, że to może być teraz warte całkiem sporo kasy i jak to kupowałem, to też było warte sporo kasy, bo to było dosyć niedawno, ale trafiłem na okazję i nigdy tak szybko nie walnąłem w przycisk kup teraz. Mario Kart, tak jak wszyscy doskonale wiemy, kończy się na odsłonie ósmej, bo tak jak w GTA nie mogą od 10 lat zrobić nowej, bo doją starą krowę, która wciąż daje dużo mleka. Ale w związku z tym, oczywiście logicznie, skoro ostatnie Mario Kart to 8, zacznijmy naszą listę od miejsca dziewiątego i Mario Kart Tour. To jest Mario Kart na smartfony, które z jednej strony jak na smartfonową grę nawet lubię, ale z drugiej strony jednak nie bardzo, ponieważ sam gameplay jest wyjątkowo casualowy i prosty i oczywiście można to powiedzieć o każdym Mario Kart, no bo ta gra nigdy nie miała być wymagająca, ale w pozostałych odsłonach ten poziom trudności, szczególnie w tych nowszych, zawsze można było jakoś tam sobie skalować, tak samo jak sam stopień skomplikowania prowadzenia go-kartu czy tam motoru, a tutaj cały czas jesteśmy na tej domyślnej opcji, która no, wymaga klikania sobie palcem jednym w ekran dotykowy i to nie jest zbyt fajne. Poza tym odstrasza mnie typowo właśnie smartfonowy, free-to-playowy, pay-to-winowy system menu, w którym się zupełnie nie odnajduję i mam też ból dupy. Czuję taką zazdrość, bo często widzę jakieś tam newsy na kanałach YouTube'owych poświęconych Nintendo czy na stronach o grach, że do Mario Kart Tour trafiają bardzo fajni bohaterowie nowi, bardzo fajne nowe karty, bardzo fajne nowe trasy.
No ale szczególnie właśnie te eventy z bohaterami i kartami, jakimiś tam elementami wizualnymi, które wyjątkowo chętnie przywitałbym w każdym innym Mario Kart, nawet w tym Mario Kart 8, ale w Tour po prostu wiem, że to istnieje, że ktoś w to wkłada czas, a ja i tak tego nie zobaczę, bo po prostu nie chce mi się w to grać. Poza tym Mario Kart Tour trochę psuje w tej chwili Mario Kart 8, ale do tego jeszcze wrócimy. Ach, i tak naprawdę to ta lista to powinno być top 10, bo istniało jeszcze Mario Kart automatowe, ale w to automatowe nigdy nie grałem, bo ani automatów zdaje się nie było w Europie. Są chyba jakieś romy i na pewno kiedyś sobie ściągnę i sprawdzę, ale do tej pory tego nie zrobiłem. I wiem, że teraz piszecie, że w takim razie nie mam prawa nazywać się fanem, ale przypominam, kto ma zafoliowane Double Dash. Miejsce ósme, Mario Kart Circuit na Game Boya Advance, o którym kiedyś bardzo, bardzo marzyłem. Też pożyczyłem tę grę, kiedy miałem Game Boya, ale nie miałem Mario Karta od znajomego. I grało mi się w to bardzo fajnie. Był też tryb multiplayerowy po link kablu, co w tamtych czasach było już w ogóle niesamowite. Ale sam sposób jazdy, sam model jazdy, to jak działały poślizgi, niespecjalnie przypadł mi do gustu. W tę grę po prostu moim zdaniem w tej chwili gra się średnio, a jeżeli nawet chodzi o jakąś tam oprawę audiowizualną, bo też Mario Karty bardzo często były jednymi z ładniejszych tytułów na swoich konsolach, to według mnie tak samo dobrze wygląda Konami Crazy Racers, czyli gra, która wyszła na premierę Game Boya Advance i tak samo fajnie, jeżeli nie fajniej się jeździ w tym Konami Crazy Racers, które właśnie było taką odpowiedzią na Mario Kart, ale z postaciami z uniwersum Konami, kiedy uniwersum Konami nie składało się jeszcze wyłącznie z różnych wersji automatów pachinko, więc tam był Solid Snake, tam był ktoś z Castlevanii. O czym to ja mówię? A, bo to miało być o Mario Kart. No, to Mario Kart Circuit ok, szanuję, też mam w pudełeczku, w tamtych czasach fajne, ale w tej chwili to jest jedna z kilku dosłownie odsłon Mario Kart, do których po prostu już nigdy w żadnych okolicznościach nie chce mi się wracać. Chyba żebym się z kimś spotkał na granie po link kablu, to wtedy dla całego tego doświadczenia myślę, że byłoby fajnie. Miejsce siódme, oryginalne Super Mario Kart na Super Nintendo. Ja pamiętam, że jak na początku widywałem jakieś filmiki z tej gry i zrzuty ekranu, to nie do końca kumałem, dlaczego właściwie zawsze mapa zajmuje połowę trasy, a potem się dopiero okazało, że ta gra była pomyślana specjalnie z intencją, żeby ludzie w to grali w parę osób i po prostu sposób, w jaki działa, nie pozwalał na renderowanie trasy na całym ekranie i zresztą nie miałoby to nawet zbyt dużego sensu. Cenię Super Mario Kart za wkład w rozwój serii, dlatego też stawiam je wyżej niż Mario Kart Circuit, ale znowu w tej chwili nie ma po co raczej do tej gry wracać, mimo że jest dostępna w abonamencie Nintendo Online. Można zobaczyć, żeby się troszkę pouczyć historii, Ale no nie, ona tam jeszcze miała kilka takich elementów, które później zniknęły z serii, to znaczy niektórzy bohaterowie mieli swoje własne power-upy tylko dla nich. Zdaje się też, że NPC, to znaczy gracze komputerowi, w ogóle mogli używać innych power-upów niż gracz, więc takie niuansiki dla Mario Kartologów, ale jeżeli chcecie sobie grać w Mario Kart, to nie. Miejsce szóste, Mario Kart 64 na Nintendo 64 i to jest pierwsza odsłona serii, o której mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że czasami sobie do niej wciąż wracam i robię to z przyjemnością właśnie w tym abonamencie Nintendo Online, z tym, że ona jest bardzo prościutka. Te projekty tras nie są aż tak zaawansowane, aż tak szalone jak w nowszych odsłonach, a gdybym miał powiedzieć, co najbardziej wyróżnia Mario Kart na tle innych kart racerów, to byłyby to chyba właśnie po prostu tory. No i oczywiście całe uniwersum, bohaterowie ze świata Nintendo, bo Mario Kart też szczególnie w ostatnich latach staje się coraz mniej Mario Kartem, a coraz bardziej Nintendo Kartem, ale nie sądzę, żeby Nintendo kiedykolwiek zmieniło nazwę tej serii, bo po prostu jest to już bardzo dobrze ugruntowana marka i bodajże najlepiej sprzedające się wyścigi w całej historii gier. Mario Kart 64 też było pod pewnymi względami dosyć prymitywne, bo na przykład modele postaci to nie są modele 3D, tylko dwuwymiarowe sprite'y, które po prostu kiedy na przykład skręcacie i widzicie postać pod innym kątem, to to jest bitmapa, obrazek, który mógłby być zrobiony równie dobrze w Paincie, który podmienia się na inny obrazek tego samego bohatera pod innym kątem. Po prostu programiści chyba nie potrafili zbyt dobrze jeszcze wykorzystać spektakularnej mocy Nintendo 64. W innych wyścigach, na przykład w tym wspomnianym już Diddy Kong Racing, to się udało, ale w Mario Kart nie. Natomiast, bo do tej pory dużo narzekam jak na serię gier, którą podobno uwielbiam. No, natomiast Nintendo 64 miały 4 sloty na pady, więc tamten split screen na 4 osoby był wspaniały i nawet jakiś czas temu grałem tak w 3 osoby, ale też przez ten ekran podzielony na 4 i było bardzo, bardzo sympatycznie. Miejsce piąte, Mario Kart Double Dash. Boże, przepraszam, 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 dlaczego tak nisko? Mario Kart Double Dash uchodzi za to Mario Kart, które jest bardzo cenione przez tych takich wtajemniczonych graczy Mario Kart i wtajemniczonych fanów Nintendo, tak samo zresztą jak cała konsola Nintendo GameCube, dlatego że na GameCubie wiele następców gier z Nintendo 64 przybrało taki dosyć eksperymentalny kierunek, jak chociażby ten Wind Waker Zelda, która miała cel shadingową grafikę, albo Mario Sunshine, który się rozgrywał cały w jednej dużej lokacji. Tak samo w Mario Kart postawili na karty prowadzone przez dwóch zawodników naraz, między którymi mogliśmy się w dowolnej chwili zmieniać i to de facto zmieniało tylko to, że można było sobie trzymać dwie bronie cały czas. Ta gra jest bardzo dynamiczna, bo broni nie dało się z kolei trzymać na tyłku i w ten sposób chronić się przed pierwszą rakietą, która, czy tam muszlą, która w nas trafi, tak jak w nowszych odsłonach. Więc tam cały czas ktoś coś wam robi, cały czas coś się dzieje, cały czas wszystko się zmienia i bardzo mi się ogólnie ta gra podoba. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną, to też jak na GameCube'a jest super i nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że ta gra jest ładniejsza niż Mario Kart Wii.
Ale nie podpasowały mi dwie rzeczy. Po pierwsze, sam model jazdy jest taki dosyć mydlany, wymagający, ale nie w zbyt fajny sposób moim zdaniem. A po drugie, zawartości jest dosyć mało, bo to były jeszcze te czasy, w których w Mario Kart nie było tras retro, tak jak teraz, tylko były 4 puchary, więc tam jest ledwie 16 tych tras, które tak są spoko, ale jeżeli dostaję grę, w której mogę robić właściwie tylko Grand Prix i jest tak mało tras, no to dosyć szybko ta gra staje się dla mnie nużąca. Miejsce czwarte, tuż za podium, Mario Kart 7. Uwielbiam Mario Kart 7. W Mario Kart 7 miałem nabite pewnie ze 250 godzin na moim 3DS-ie, a to jest jak na mnie bardzo dużo, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że grałem w to prawie wyłącznie w trybie single player i że tam też tak naprawdę nie było aż tak dużo do roboty, ale tam po pierwsze mieliśmy już właśnie 32 trasy, a nie 16 i zarówno te trasy nowe, jak i trasy retro były bardzo fajnie przemyślane i bardzo kreatywne. Po drugie, w Mario Kart na 3DS-a weszły dwa takie elementy, które mocno zdefiniowały Mario Kart moim zdaniem już na zawsze, czyli po pierwsze sekcje podwodne w trasach, a po drugie sekcje w powietrzu, co może wydawać się takie głupie i na siłę, ale jednak na tyle zmieniło sposób, w jaki się gra, że teraz grając, kiedy na przykład włączę sobie to Mario Kart 64 albo nawet Mario Kart Wii i widzę gdzieś jakąś wodę, to mam ochotę w nią wjechać. Albo jak jest jakiś skok, to myślę, że o, zaraz mi się otworzy paralotnia, a wcale tak nie jest. I fajne jest też to, że to dało ogromne pole do popisu projektantom tras, którzy do nowszego Mario Kart przerabiają te stare trasy na trasy dostosowane pod nowe Mario Kart. To znaczy, jeżeli na przykład w Mario Kart 8 pojawia się trasa z Mario Kart z Nintendo 64 albo nawet z GameCube'a, to oni tylko tam patrzą, gdzie jest jakaś woda, gdzie jest jakiś skok, gdzie by coś tam mogli jakoś fajnie wykorzystać te pływające go-karty albo latające go-karty i to jest moim zdaniem piękne. No i po prostu mam ogromną dozę sentymentów w stronę Mario Kart 7. Też wiele torów należy do mojej absolutnej życiowej czołówki Mario Kartowych torów. Miejsce A. Jeszcze jedna rzecz, bo generalnie Mario Kart 7 byłoby w moim rankingu wyżej, ale prawdopodobnie ze względu na dosyć ograniczoną moc obliczeniową 3DS-a, tam w tych wyścigach bierze udział tylko po 8 zawodników naraz, a wtedy, kiedy ta gra wychodziła, to było już po Mario Kart Wii, w którym było tych zawodników 12. W związku z tym wyścigi sprawiają wrażenie takich mniej szalonych, mniej dynamicznych i też wydaje mi się, że tempo samej rozgrywki jest trochę niższe, tak więc po latach, kiedy już się nagrałem w nowsze Mario Kart 8, to powrót do siódemki jest taki, że Raz sobie strzelę wszystkie pucharki z nudów, ale później grać mi się w to już nie chce. Na miejscu trzecim w Mario Kart Wii właśnie pojawiło się 12 postaci naraz, pojawiły się też dwa elementy, które odcisnęły swoje piętno na historii marki, chociaż według mnie znacznie mniejsze niż te z Mario Kart 7. Po pierwsze była to opcja jeżdżenia motorami i tam pamiętam, że były takie komentarze, że kurde, motory w Mario Kart to przecież absurdalne. Tak, a ta małpa na gokarcie nie jest absurdalna, tylko na motorze wygląda głupio. Motory się prowadziło trochę inaczej i ja właśnie przechodziłem Mario Kart Wii głównie za pomocą motorów. Ta gra wciąż trzyma się bardzo dobrze. Oprócz tego, że mam oczywiście oryginalną kopię i to chyba nawet dwie, to zainstalowałem ją sobie na Steam Decku, żeby popatrzeć, pograć handheldowo i zobaczyć, jak wyglądałaby w wyższej rozdzielczości i wygląda bardzo ładnie i polecam ten sposób grania, jeżeli macie oryginalną kopię. Drugim takim elementem, który wyróżniał tę odsłonę, były skoki albo tak zwane triki, to znaczy teraz w tych nowszych Mario Kartach, jeżeli jesteście przy jakiejś rampie, to możecie wcisnąć konkretny przycisk, wtedy postać robi ewolucję w powietrzu i dostaje mini turbo na zjeździe, to znaczy kiedy dotknie ziemi i to jest bardzo, bardzo fajne i odróżnia totalnych nubów od prosów. Więc to też jest element, którego zawsze mi brakuje, kiedy odświeżam sobie jeszcze starsze odsłony Mario Karta. Ale a propos tego oddzielania nubów od prosów, to chyba nie do końca pewnie o to chodziło ludziom w Nintendo, bo ta gra zebrała sporo hejtu za to, że premiuje jak Polska. To znaczy liczba elementów nie do końca losowych, a bardziej karzących graczy, którzy grają lepiej, tutaj wybiła totalnie poza skalę i niebieska muszla na przykład, która trafia zawsze w prowadzącego zawodnika, tutaj potrafiła lecieć na mnie ze 4 razy w ciągu jednego wyścigu i to było zupełnie normalne i bardzo frustrujące, ale jednak dlatego też przyjmowałem sobie nieraz taką taktykę, że jechałem jak najdłużej na drugiej pozycji, ale jednak z Mario Kart Wii bawiłem się świetnie i to była też pierwsza odsłona, w którą grałem tak naprawdę dużo, dużo, bo jak kupiłem sobie Nintendo Wii, to to była pierwsza gra nie z zestawu, po którą sięgnąłem. Zapraszałem też znajomych i grałem z moją siostrą i było naprawdę super i do Mario Kart Wii też do tej pory wraca mi się przyjemnie. Na miejscu drugim z kolei część, którą kiedy ona wychodziła, to ją ominąłem. Pamiętam, że widziałem recenzję w dziale Pocket chyba Neo Plusa. To było zabawne, bo nie miałem wtedy pieniędzy na czasopismo i czytałem to w salonie In Medio, tylko bałem się, że ktoś mnie tam zaraz stamtąd wyrzuci, ale przeczytałem całość. Pamiętam, że była niezwykle pozytywna i że też chwalili, że to jest pierwsza gra Nintendo, to była pierwsza gra Nintendo z multiplayerem online, który później się okazał totalnie zepsuty, bo tam gracze mogli stosować specjalne techniki, które pozwalały im jeździć szybciej czy omijać pewne miejsca w nie do końca legalne i moralne sposoby, co sprawiło, że zwykli ludzie, którzy tak sobie chcieli pojeździć, nie mieli w tym online absolutnie czego szukać, więc świetnie na razie reklamuję, ale Mario Kart DS też i miało już te trasy retro, i miało świetne, oryginalne tory, chociażby legendarny teraz Waluigi Pinball, który niedawno wrócił w Mario Kart 8 Deluxe. Trasy były rewelacyjne, właśnie dynamika tych wyścigów genialna, zawsze bardzo dużo się działo, ale tak dosyć uczciwie. I tam był tryb zadań, który był taką namiastką trybu fabularnego w Mario Kart, którego nie dostaliśmy wcześniej i później nigdy. I ten tryb zadań też nigdy nie powrócił. A tryb zadań jest bardzo fajny, bo tam po prostu czasami są jakieś walki z bossami, czasami trzeba zebrać monetki na trasie w określony sposób, czasami zrobić to, czasami tamto. Takie wyzwania pod wewnętrzne Mario Kartowe achievementy. Super. A mnie co nawet na swój sposób urzeka ta niechlujna grafika Nintendo DS-a, która występuje prawie we wszystkich grach na Nintendo DS-a. No, Mario Kart DS to jest gra, w którą jeszcze z rok temu dodałem sobie do licznika ze 30 godzin, bo po prostu tak bardzo mi się podobała. A na prowadzeniu Mario Kart 8 Deluxe, które oczywiście jest już prawdziwym molochem. W tej chwili tych tras jest, nie wiem ile jest, ale docelowo będzie 96, bo w oryginale na Wii U były 32. Później wyszły dwa DLC-ki, wersja Deluxe wprowadziła te DLC-ki jakby w pakiecie od razu, więc 48. I jakiś czas temu Nintendo zaczęło wypuszczać jeszcze nowe trasy. W tej chwili chyba już z tych 48 ukazało się 40. I też zawsze czekam na ten moment co kilka miesięcy, kiedy pojawiają się nowe trasy, to wtedy nawet jak nie mam z kim pograć, to to jest dla mnie zawsze taki przyjemny rytuał, że odpalam sobie Mario Kart i patrzę, jak mi się te nowe trasy podobają albo nie podobają. A często mi się nie podobają, bo w ten sposób właśnie, tak jak mówiłem, Mario Kart Tour psuje Mario Kart 8, że te nowe tory często są dzielone pomiędzy te dwa tytuły i w związku z tym mają na Switchu bardzo uproszczoną grafikę, to znaczy dużo prostszą niż mogłyby mieć, albo na przykład bazują na realnych miejscach, co mnie się nie do końca podoba, bo też to już kiedyś mówiłem na tym kanale, że jeżeli jeżdżę sobie małpą w gokarcie antygrawitacyjnym z F-Zero, no to niekoniecznie chcę jeździć po Berlinie albo Atenach, tylko wolę sobie jeździć w jakiejś takiej mariowej scenerii. Ostatnio w tych DLC-kach zaczęły pojawiać się w ogóle trasy zupełnie nowe i zrobione nie na potrzeby Tura. I te trasy są wspaniałe. Naprawdę widać, że projektanci tras z Mario Kart znają się na rzeczy i świetnie robią swoją robotę, tylko że takich tras w tej chwili z tych 40 nowych można zebrać z 5 albo 6, a reszta jest albo recyklingiem ze starszych konsol, też bardzo fajnym, bo na przykład ostatnio w tym przedostatnim pakiecie pojawiło się Donkey Kong Pass, taka trasa zimowa z Donkey Kongiem, wspaniała, z Wii, jedna z moich ulubionych w serii. Zgubiłem wątek. W każdym razie nie wszystkie nowe trasy są zrobione z odpowiednim postarankiem, a nawet te, które są, jeżeli chodzi o sam design tego, w jaki sposób się jeździ, też tam jest taki motyw, że trasa się zmienia z okrążenia na okrążenie i to też lubię, ale nie po wszystkich widać to, że one są tak ładne, jak być powinny, albo tak kreatywne, jak być powinny dla Mario Kart. No ale wiadomo, że więcej tras to tylko lepiej, pojawiają się też nowe opcje ciągle, na przykład ostatnio od niedawna możemy wyłączyć pewne itemki, kiedy sobie gramy, więc ja nieraz przyznam się, wyłączam tę niebieską muszlę, jak chcę mieć po prostu zdrowie psychiczne na swoim miejscu, a samo Mario Kart 8 jest wspaniałe, model jazdy jest cudowny. Przepraszam, rozładował mi się aparat, więc nie wiem, gdzie skończyłem nagrywanie. Tak na oko, chciałem powiedzieć, że też na oko Mario Kart 8 to jest wciąż jedna z najładniejszych gier w historii Nintendo, co z jednej strony robi ogromne wrażenie, jeżeli bierzemy pod uwagę fakt, że ukazała się oryginalnie na Wii U w 2014, bądź też nie robi wrażenia, jeżeli spojrzymy na to tak, że od tych 9 lat Nintendo nie poczyniło jakichś większych kroków do przodu, jeżeli chodzi o oprawę graficzną. Mam nadzieję, że kolejny Switch dostanie już zupełnie nowy Mario Kart, bo twórcy tak się zapuścili w tej ósemce, no ale co im się dziwić, skoro podobnie jak właśnie GTA 5 wciąż sprzedaje się niesamowicie. Nie wiem, co musieliby dodać do Mario Kart 8, żeby nowa odsłona była jeszcze lepsza, tak sama w sobie, być może właśnie ten tryb fabularny, bo jeżeli chodzi o sam model jazdy i te wszystkie gimmicki, które się tutaj znalazły, to myślę, że więcej to mogłoby już być po prostu zbyt wiele. No i Mario Kart w wersji na Switcha ma też świetny naprawiony Battle Mode, bo ósemka na Wii U chyba wypuścili ją trochę zbyt szybko, bo Wii U nikt nie kupował, a po premierze Mario Kart 8 kupiłem ja i to właśnie ja byłem tą osobą, że zobaczyłem Mario Kart 8, powiedziałem biorę i spieszyli się z premierą, więc nie dopracowali trybu walki, który od zawsze był też taką fajną tradycją Mario Kart i w który w kilka osób grało się świetnie. Jeżeli nie wiecie, no to właśnie widzicie, że są różne tryby tego Battle Mode'a i niektóre polegają na eliminowaniu innych zawodników za pomocą broni, w jeszcze innych trzeba uciekać przed innymi, mając na głowie koronę i <clears throat> robić sobie nad nimi taką przewagę, żeby nie mogli was złapać. Jest tego całkiem sporo i daje to mnóstwo frajdy. Mario Kart 8 Deluxe w tej chwili niestety wciąż najwyższe stadium ewolucji Mario Kart. Myślę, że kolejna część będzie nazywała się Mario Kart 10, bo wezmą ten zasrany tour pod uwagę. No i zobaczymy, może to właśnie będzie jakaś taka wielka, ogólna celebracja całej historii Mario Kart, skoro niby 10. część. Zobaczymy, zobaczymy, a ja tutaj oczywiście nie powiedziałem jeszcze o Mario Kart tym, w którym trasy robi się u siebie w domu. To jest fajna zabawka, ale za pełnoprawną odsłonę serii bym jej raczej nie uznał. Ja też myślałem, że jak się przeprowadzę do własnego domu i będę miał w końcu miejsce na rozkładanie tych tras, to będę w to grał często, a gram niestety bardzo rzadko. Myślę, że pomogliby mi znajomi, którzy mieliby też takie samochodziki i moglibyśmy się ścigać w kilka osób. Niestety moi znajomi nie istnieją. Nie, no nie mają tego po prostu. Dajcie znać, jakie wy części Mario Kart uważacie za najlepsze, jakie za najgorsze. Może macie jakieś ciekawe okazy Mario Kartowe w waszej kolekcji. I ogólnie, jakie lubicie kart racery, bo to jest też mój taki ulubiony gatunek gier, który ciągle uzupełniam o nowe tytuły. I mogę wam powiedzieć, to do końca nie jest kart racer, ale parę dni temu przyszedł do mnie Sonic R na Saturna. Jestem masochistą.